Witajcie ponownie z terenu, słuchajcie, lało całą noc i oto są efekty. Koźlarz czerwony na start. Ok, lecimy dalej. No, także słuchajcie, fajnie, że padało, super. Widzimy, że tutaj coś już zaczyna się zbierać. No wiem, że dla niektórych to jest śmiechu warte, ale no niestety jak przez miesiąc czasu nie padało w ogóle, że ziemia, słuchajcie, praktycznie aż strzelała pod nogami. Nagle przychodzi deszcz, taka tak zwana ostatnia deska ratunku i coś wychodzi. No szukamy nadal borowików. Zobaczymy, może uda się jeszcze dzisiaj je odnaleźć. Na razie same podgrzybki, ale i tak cieszy, prawda? No nie jest to, prawda, nic mega super, <laughs> ale oko cieszy. Dobra, lecimy dalej. No i tym razem kanie też fajne. Ta jest piękna, wielka, zobaczcie jaki kapeć. Także no sporych jest rozmiarów. Porównując do dłoni, to zobaczcie. No sporo, sporo. Sporo większa do dłoni. No to takie dwie mniejsze i ta też jeszcze jest elegancka. Dobra, lecimy dalej w teren.